Нет, я на ночь не пью. А то
Dojechali.
А то он описывается в палатке прямо.
Dojechaliśmy do Arkaima, prawda? I teraz jesteśmy w sklepie.
Офигеть, вот.
Pod środka.
Давай на большой стене, большой
Sklep to nie znaczy grób. On myśli, że to znaczy sklep to grób.
Так, давайте без крови там. А то Кока-Колы у меня нет, следы
My w magazynie.
Понимаешь, он кричит на весь Arkaim, что он без трусов остался.
замывать.
Po polsku magazyny to sklep.
Склеп?
Sklep.
Как склад.
Вот есть хозяин. Он, я думаю, что он не, ты не помнишь mnie, a my познакомились год назад, год назад.
Помню, помню, видел. Помню.
Мы хранили в твоим холодильнику тортик.
Помню, был такое.
No, był такой. I na koniec to, tak? Czyli na koniec z Witalikiem i Agniwedą. Agniweda już tam gdzieś poszła wczoraj. Dojechaliśmy do tego Arkaima w końcu. <laughs> Zobaczymy, czy siostrę spotkamy. Czy mnie rozpozna siostra. A ty mnie nie uznała почти.
Да я тебя узнала уже.
Да?
Ну, конечно.
Uznała.
Ты с Леной или один?
Nie, ja один сейчас.
Один.
No.
Господи.
<laughs> Jest.
Майрик. Так что сходите, если вам нужно.
Leny мечта spełniłaś, tak?
Угу. <laughs> Не снимай только меня.
Мечта, czyli... Nie, nie chcesz.
Нет, я вообще открываться вышла.
Мечта, czyli marzenie każdej kobiety, żeby założyć rodzinę. Proszę bardzo, prędzej czy później spełnia się. Jak się chodzi na górę Lubwina, da chodzić. Tylko trzeba przyjeżdżać do Arkaima i każdy dzień <laughs> na górę Lubwi 3 razy na dzień.
Пока не пригласят замуж, да.
Да. A potem profilaktycznie, żeby nie передумал.
Да. На всякий случай.
Mówiłem, że wymieniałem klocki z tyłu hamulcowe. Nie ja, tylko mechanik. Mechanik oczywiście tak to dobrze zrobił, że znowu coś się stało w drugich. W tym kole, gdzie było dobrze, to teraz tam są nowe klocki, ale też szura coś. Chyba na tych dziurach po Uralu coś tam nie dokręcił albo coś tam. No i próbowałem zdjąć właśnie, odkręcić koło, ale super klucz, który kupiłem na polskiej stacji benzynowej, Jest takim gównem, że się zepsuł. To, co kupiłem w Castoramie, żeby podnieść samochód, niestety też się złamało. I jest już w częściach trzech. Więc przydaje się za to ruski prawdziwy klucz i ruska prawdziwa rura. A teraz Witali jeszcze poszedł po ruski podnośnik, bo jak podnieść samochód? I weź, niech ci się opona zepsuje gdzieś w drodze. I co wtedy? Jakoś 5, 10, 15, 20 lat temu po prostu się stawało i wymieniało się koło i nie było problemu. A teraz okazuje się, że śruby nie można odkręcić. No. Podnieść samochodu nie można. Nie, co to jest? Przyszłość jakaś taka różowa. Różowa. Jak odkręcę, to pokażę, co jest w środku. Witali się wziął i zechciał to robić, czyli podnosić. A może Witali, może być to все tak nam говорят, żeby tego nie działać.
Да, может.
No i co się okazało? Że wszystko było tam w rozsypce. W rozsypce. Nie bardzo wiemy, jak to w oryginale powinno wyglądać, ale kombinujemy.
Немного клея, немного скотча, и можно будет.
No, klej skoczy i będzie dobrze. <laughs> Jakieś części zostały. <laughs> Dobra.
Был такой чешский детский сериал. Типа «Один дома», только лет на 20.
Dobre, dobre. Właśnie przyszła informacja, że Urząd Skarbowy przyjeżdża i wszyscy tutaj biegają i mówią: zakrywamy się, zakrywamy się. <laughs> I zamykają. Zakrywają biznes, bo po co rozmawiać z urzędem skarbowym? Przecież wiadomo, że to do niczego dobrego nie doprowadzi, więc może lepiej gdzieś się zaszyć. <laughs> Do rzeki najlepiej, do rzeki. Dobre. Skąd my to znamy? Góra Lubwi w Arkaimie i takie déjà vu. Co prawda to była inna góra, ale gościu ten sam. Misy jakby tybetańskie, ale trochę inne widzę. I nie wiem, co o tym myśleć.
Namaste Narashinguyo Paradayu Hiranyakashi Pabakshua Shivatangu Nahai Idom Risingo Paradom Rishingo Yatoi Yatoi Amitato Rishingo.